Witam Was serdecznie, moi drodzy. Chciałbym Was zaprosić na nowy kanał. Nie bój się i wierz tylko. Chciałbym w tym miejscu, moi drodzy, e, przedstawić to, że wiara jest taką siłą, która daje, pozwala nam pokonywać lęk. Na co dzień często spotykam się właśnie z różnymi postaciami lęku, obawy, które wręcz zmieniają i przemieniają nasze życie. Nawet mają pewnego rodzaju, można dostrzec i zobaczyć aż psychosomatyczne objawy w życiu człowieka i w ciele i tak dalej. I to, co jest, jest najciekawsze, to, że wiara jest takim jedyną drogą, która pozwoli najczęściej wyjść z tego i wydobyć się z tej ciemności i otchłani, jaką jest lęk. Kiedyś Wyszyński, ksiądz kardynał Wyszyński, sługa Boży, powiedział, że taką anegdotę czy taką historyjkę, e, oto zapukał do drzwi strach. Otworzyła wiara i nikogo nie zastała. Właśnie wiara jest taką, taką kotwicą, która daje nadzieję, że gdy niosą fale życia, rzucają na różne boki i tak marynarze mieli, że rzucali kotwicę i dawała ona poczucie stabilności, że się zaczepi, czy opadnie na dno i statek się uspokoi, zatrzyma się i to jest właśnie takie zatrzymanie, danie pewnej stabilności. Jednocześnie też jest nadzieją na nową rzeczywistość, że gdy podnosi się kotwicę, to, tak, to możemy wyruszyć w nową podróż, nową rzeczywistość. Właśnie to chciałbym, żebyśmy, żeby to jakoś tak, od, żeby każdy z nas to odkrył na nowo, czy, że wiara jest taką rzeczą, która z jednej strony pozwala ustabilizować życie, a z drugiej strony pozwala odnaleźć nową rzeczywistość w swoim życiu. I tak właśnie będziemy, chciałbym kroczyć z wami przez karty Pisma Świętego, Ewangelii, życia ludzkiego, żeby właśnie dostrzegać wartość wiary w życiu człowieka, który jak doświadczenia różnych świętych i różnych innych ludzi pokazują to, że ta wiara potrafiła, potrafi czynić cuda. Czynić cuda. Wiara powoduje to, że nie, życie się zmienia radykalnie. Wiara powoduje to, że człowiek odnajduje sens życia. Wiara powoduje to, że człowiek odnajduje swój cel w życiu. Wiara powoduje to, że podnosi się z upadku swojego, swojej egzystencji do nowego życia, że tak jak spotkałem kiedyś człowieka i on mi mówi coś takiego, Mnie ludzie kiedyś pamiętali jako człowieka ciągle pijanego, ciągle awanturniczego i tak dalej. Moje życie było w rozsypce, żona chciała odejść z dzieckiem, straciłem dom, straciłem pracę, wylądowałem pod mostem. I kiedy spotkałem Chrystusa, doświadczyłem nowego życia, nowej rzeczywistości. I on tak fajnie to konkludował tą swoją, tę swoją historię życia, mówiąc, że tamten człowiek umarł, oto teraz jest nowy. Po spotkaniu z Chrystusem, poprzez wiarę w tego, który zmartwychwstał, już tamten człowiek nie żyje, oto jest nowy. I jego życie się odrodziło. Odzyskał żonę, odzyskał syna, znalazł sens w swoim życiu, możliwość budowania nowej rzeczywistości. Dzisiaj zajmuje się wręcz pomocą ludziom, którzy mieli podobne życie jak on. Gromadzi, prowadzi ośrodek i tak dalej, w którym ratuje życie ludziom. Może nie chodzi o to, żeby robić jakieś takie wielkie rzeczy, ale żebyśmy zrobi-, zobaczyli, że wiara jest bardzo cenna i ważna w życiu człowieka. Że gdy człowiek ma wiarę, to łatwiej jest pokonywać czarne chmury i czarne myśli, depresyjne myśli, te, które odbierają siłę, energię do życia i działania. Także, moi drodzy, serdecznie Was zapraszam no, do tego kanału. Nie bój się i wierz tylko. Tak jak właśnie usłyszał te słowa przełożony synagogi Jair, kiedy szedł z Jezusem do, do swojego domu, aby prosił go, aby uzdrowił jego córkę, i przyszli jego słudzy z domu, mówi: nie fatyguj mistrza, bo twoja córka już umarła. I Jezus odpowiada: nie bój się, wierz tylko. I kiedy przyszedł do domu Jaira, stał się cud. Także zapraszam was na kanał Nie bój się i wierz tylko.